Cześć, witam Was. Znajdujemy się dzisiaj na zamku w Starej Kamienicy. Jest to atrakcja turystyczna gminy Stara Kamienica, która jest darmowa. Zamek został odnowiony kilka lat temu. Znajdujemy się teraz pod wieżą zamkową. Dojechać na zamek w Starej Kamienicy można pociągiem. Trzeba wysiąść na stacji w Starej Kamienicy i przejść kilka ulic przez wioskę gmina Stara, przez Starą Kamienicę, która jest siedzibą gminy. Tutaj historia. Jak tutaj będziecie, to dowiedziałem się, że na tym zamku trzeba uważać na żmije, które znajdują się w lochach. Moi drodzy, to byłoby dzisiaj już na tyle. Daj łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj kanał. Pozdro i cześć.